No dobra, jesteśmy teraz tutaj. Pożegnaliśmy się z naszym, można powiedzieć, dziwnym człowiekiem. Może, dobra, poczekaj, bo my jesteśmy, mamy jakieś jedzenie, ale może pójdę po nowe jakieś.
Bardzo dziwnym. No mnie się już kończy, powiem ci, mam tylko dwa steki.
Dobra, to wy tutaj zostańcie, a ja pójdę po jakieś jedzenie.
Dobra.
O Boże. Co jest? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Co za miejsce?
O, obudziłeś się.
Kim ty jesteś? O nie. To ty?
No co? To ja.
Co ja tu robię?
A nic, siedzisz.
Słuchaj mnie.
Co?
Czemu zniszczyłeś ten dom?
No bo Quarter to mój największy wróg i musiałem. Zawsze mi przeszkadzał.
Czekaj, co? O Boże. No... Rozwaliłeś dom.
No tak.
Quartek jest twoim największym wrogiem.
Tak.
Czemu ja tu jestem?
No bo jako jedyny według mnie powinieneś uciec z tej wyspy.
A ci moi przyjaciele to co?
Oni tak naprawdę nie w ogóle ci nie szanują. Udają, że są przyjaciółmi.
Aha. A co myślisz o tym doktorku?
Jakim doktorku? O kogo chodzi?
Nie znasz tego doktora?
No nie, ale...
Cholera. No nieważne, no ale to jest taki doktorek, który wiesz, chce nam pomóc wydostać się z tej wyspy, wypompować wulkan. Podobno. Ja nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe, wypompować wulkan.
Aha.
Nie wiem, jak ten głęboko ten wulkan schodzi, no ale wiesz.
No nie wiem, znaczy wydaje mi się, że nie, ja już trochę czekam na tej wyspie.
No, ten wulkan jest ogólnie bardzo chyba trudny do wypompowania, ale ja nie wiem, co...
No tak, no bo słuchaj tak, ja dlatego was śledziłem, bo chciałem zobaczyć, kto z was tak jakby jest godzien ucieknięcia z tej wyspy. I okazało się...
Czekaj, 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 ale jak to jest możliwe, że... Czekaj, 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 czekaj. Po co nas zaprowadziłeś do wieży radiowej? Co to było?
O nie, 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 nie!
Co jest?
To ja przyszedłem cię uratować.
Co ty tu robisz? Ale chwila, co?
Co mówisz?
Co ty tu robisz?
No, przyszedłem cię uratować, bo byłem na tej stacji badawczej i zauważyłem ten domek. Więc przyszedłem. I cię uwolniłem.
To są moje itemy, dobra.
To są twoje itemy.
Dobra, ale musimy się stąd wydostać. Ja nie wiem, dobra. W ogóle musimy iść do tego doktorka. Musimy iść do tego doktorka, bo musimy się do niego dostać, co nie? Ja nawet nie wiem, gdzie on jest. On zamknął drzwi. Ciekawe dlaczego. Może on był przygotowany na ten wybuch.
Znaczy, wiesz co?
Co?
Dał mi taką wskazówkę. To skałę wulkanu przebije, ten lawę w mig zwinie.
Co?
Szybciej, to oszust, pamiętaj to!
Co? Czekaj. Co to było?
Ja właśnie nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobra. Nieważne, dobra, chodźmy stąd, pójdźmy do tego wulkanu, może tam coś jest.
Tak. Tak, może...
Właśnie, gdzie jest wilk? Gdzie jest wilk?
Ty, ej.
Dobra, nie wiem, w ogóle ty przyszedłeś tutaj bez wilka?
No bo wilk jakby chciał zostać przy tym wybuchu. Nie wiem dlaczego, ale to był jego wybór, nie? Ja jakby nie mogłem mu, wiesz.
Przy tym wybuchu? Jezus, wybuch ten, no właśnie, no wybuch, no tak.
No w sensie, wiesz, przy tym domu.
Rzeczywiście ten dom wybuchł. Ale ten wybuch był bardzo dziwny w ogóle. Dlaczego on chciał to spowodować, ten wybuch? Nie wiem. No dobra, nieważne, nieważne, chodźmy. Chodźmy do tej stacji, bo nie wiem, może tam będzie wilk, nigdy nie wiadomo. W sumie tam jest jedyna opcja w tym momencie, żeby się przespać, czy być bezpiecznym. O, jest stacja! Widać stację! Jesteśmy od tego, chyba od lewej strony, czy tam prawej.
O, dobra.
Nie wiem. Idziemy. Okej, dochodzimy już do tego miejsca i co?
To chodźmy.
Czekaj, czy ja mam dźwignię? Bo ja tego nie otworzę. A mam!
A, no rzeczywiście.
Mam! Mam, dobra. Okej. Okej.
To ja wejdę pierwszy.
To jest płytka!
A, dostałem czymś.
Płytka jakaś! Co jest? Co ty robisz? Dlaczego go zamknąłeś?
Niech on tam zostanie, tak będzie lepiej.
Ale...
Razem uciekniemy stąd, niech on tam zostanie.
Kim ty jesteś? A, zabić go!
O nie!
Co jest? Wilk?
Nie stąd wreszcie.
To co jest? Czekaj, nie mam dźwigni, nie otworzę ci.
Zniknął.
Czekaj, ej, zapomniałem.
Mam kilo bezpieczeństwa.
O.
Dobra, co się w ogóle dzieje?
Dzięki.
Gdzie jest wilk? Wilk, gdzie ty byłeś?
Byłem w tej stacji badawczej u doktorka i znalazłem wszystkie...
Jakiej stacji? U jego bazie?
Znalazłem...
U jego bazie?
Tak.
No i co?
Tak, i znalazłem wszystkie potrzebne itemy.
Do wypompowania wulkanu?
Do ucieczki. Tak.
A gdzie on jest?
Nie żyje i obok niego leżały te itemy.
Jego... O, naprawdę doktorek nie żyje?
Tak.
O cholera. Kto go zabił? No nie. Nie mówcie, że to on.
Może ten psychol zanim uciekł.
O Boże, to mógł być on.
Dobra.
Co?
Jeszcze była tam taka książka z recepturą, jak wszystko zrobić.
Daj tą książkę.